Witajcie, moi drodzy, z tej strony Falcon. Jesteśmy już po turnieju Overwatch, no i w dzisiejszym materiale będziecie mogli zobaczyć naszą perspektywę rozegranych.pl w meczu o trzecie miejsce między Jarockiem a właśnie nami. No był to z dwóch meczów, które rozegraliśmy, najbardziej emocjonujący mecz, przynajmniej z naszej perspektywy, na Numbani. Gorąco, gorąco polecam obejrzeć, ale zanim jeszcze zaczniemy oglądać, w ogóle też napomknę, film będzie podzielony na dwie części. Będziecie oglądać mapy Numbani, zobaczycie nas w ataku oraz w obronie. Zaczynamy od ataku. No i generalnie jeszcze właśnie trzy takie rzeczy. No przede wszystkim turniej. Zajęliśmy ostatecznie, a nie powiem które miejsce, bo nie chcę tutaj spoilerować. To sobie zobaczycie w tym filmie, ponieważ film, który tutaj oglądacie, jest meczem o trzecie miejsce, właśnie z Jarockiem. No wcześniej zagraliśmy mecz pierwszy z OverwatchGame.pl, który niestety okazał się dosyć sporą porażką z naszej strony. OverwatchGame.pl zagrało bardzo dobrze, bardzo stabilnie, no i ciężko było przebić ich defensywę na tyle. No my też niestety nie kombinowaliśmy ze składem zbytnio, brakowało nam zdecydowanie tej odwagi. No i ostatecznie tej defensywy Overwatchgame.pl nie udało się przebić właśnie przez taką dosyć małą elastyczność, zmienność postaci. Też troszkę może słabe dysponowanie moje smugą, to znaczy grałem całkiem nieźle niby, byłem dosyć upierdliwy, ale fokus u mnie leżał, no i mało zabijałem, dużo trash damage'ów wbijałem, no ale wiadomo, to są szczegóły. No i generalnie OverwatchGame.pl przeszło do finału, finał wygrało z Blizzone.pl, także gratuluję jeszcze raz Teko Siomerowi i całej tam ekipie. No i słuchajcie, cały turniej był w ogóle świetną zabawą. Naprawdę, emocje były wielkie, była rywalizacja, wszystko tak naprawdę, czego się wymaga od e-sportu. Byli całkiem nieźli komentatorzy, którzy naprawdę, przyznaję, nieźle się sprawdzili. No i ten, kto widział, kto oglądał streama, ten no wie, że naprawdę, naprawdę stało to na całkiem przyzwoitym poziomie. I teraz jeszcze wspominka, chciałbym podlinkować Wam, to znajdziecie pewnie w opisie, może gdzieś też się na ekranie tutaj pojawi. Chciałbym Wam zaproponować trzy perspektywy. Po pierwsze, obejrzyjcie oczywiście tę perspektywę naszą rozegranych z, no i dokładnie moją, gdzie tutaj gram Genjim, prawda? To z tego meczu na Numbani, który teraz właśnie obejrzycie. Poza tym proponuję Wam obejrzenie relacji Roka, jakby perspektywy Roka i w ogóle JaRocka jako zespołu. To znajdziecie na kanale Roka. I perspektywę Rivida. U niego co prawda znajdziecie mecz Numbani, który tutaj zobaczycie u mnie, więc może niekoniecznie będziecie chcieli to oglądać drugi raz. Ale ja nie nagrałem i nie wrzucę tutaj wszystkich meczów, wrzucę tylko Numbani, ponieważ uważam, że to był z naszej perspektywy najlepszy mecz.
Ale jeśli będziecie chcieli na przykład zobaczyć ostatnią mapę, która zadecydowała o tym, to był Nepal, zadecydowała o tym, kto przeszedł, kto ostatecznie zajął trzecie miejsce, no to wtedy zapraszam już do Rivida, tam jest nasza perspektywa z ostatniego meczu. No i jeszcze jedna perspektywa, no to oczywiście sam stream. Macie powtórkę streamu na hitboxie JaRocka, możecie to znaleźć w archiwum. Jest on co prawda ponad 5-godzinny, ale myślę, że naprawdę warto znaleźć sobie mecze, które chciałoby się obejrzeć, bo no mówię, chłopaki całkiem nieźle się sprawowali, jeśli chodzi o komentarz, było z humorem, było fajnie na luzie, także myślę, że jak najbardziej warto zobaczyć przynajmniej te mecze, które chciałoby się obejrzeć właśnie. No i na koniec chciałem Was przeprosić za delikatnie gorszą jakość mojego audio w tym filmie. To wynika z tego, że dla komfortu gry po pierwsze nagrywałem bez popfiltra. Popfiltr generalnie jest od tego, że mi tłumi wszystkie te P i B, które tak bardzo wybuchają w mikrofonie. Także jeśli tam się na przykład śmieję czy coś, to może się zdarzyć tak, że macie takie właśnie wybuchy. To po pierwsze, a po drugie za bluzgi chciałem Was przeprosić, to znaczy no, one są jakby naturalne. Generalnie ja w filmach nie bluźnię, ale gdzieś tam w takim normalnym życiu zdarza mi się, no i szczególnie gdy są emocje, no to gdzieś tam coś padło, rzeczywiście jakieś mięcho. Także na to się przygotujcie, ale no to jest materiał wypełniony emocjami, naprawdę, mimo tego, że turniej był towarzyski, był integracyjny i tak dalej, to każdy chciał wygrać i no, emocje były naprawdę pierwsza klasa, pierwsza klasa. Także gorąco polecam ten mecz, zostańcie z nami do końca i zapraszam po tym meczu na drugą część, kiedy graliśmy już w obronie. Zobaczcie, jak nam poszło. No i tyle, miłego oglądania. Na razie.
Kiedy będę widział coś.
Dawajcie, wychodzimy bokiem do mnie.
Bokiem, a który bok?
Tutaj.
Tu.
O.
Lewy, ten bardziej lewy.
Tu.
Dobra, dobra.
Halo.
Lewacki.
I pójdziemy całkowicie lewo. Jeżeli tu przepchamy, to nie lecimy prosto, tylko lecimy w lewo i obchodzimy jakby ten budynek na samym końcu, tam
To jest domek.
Tak uważasz?
gdzie jest payload. Tak, oczywiście.
Że to nie będzie przegięcie?
Nie, nie będzie przegięcie.
Nie.
Dawajcie tędy, za mną. Ja znam drogę.
No.
Znowu jest ten.
Mają farę.
Dobra, przebiegamy, ja przebiegłem.
Dobra.
To znaczy, idziemy tamtędy, lewą, dobra.
Dobra, dawajcie tędy. Tak, tędy, tędy, tędy.
A, w ogóle lewą, dobra.
Tak, oczywiście. Już jesteśmy.
Full lewo od kości.
Kogo tu nie widać? Dobra, jest tam Lucio. Symetra,
Symetra jest.
Symetra.
Symetra. Uwaga, na wieżyczki będą za mostem.
Tak. Dobra, jesteście?
Ale mogli ustawić na przedzie, nie?
Uwaga, Genji.
Symetra mamy do tyłu, symetrę, symetrę, bo mnie bije!
Ja pierdolę.
Uwaga.
Oj, oj, wyleciałem z tym Reinhardtem.
Dobra, kokos poleciał. Bardzo dobrze. Dobra, nieważne.
O kurwa, spadłem.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
No wszyscy zginęliśmy.
Kurde, no nie no.
Kokosfly wytrącił wszystkich i spadł. <laughs>
A mnie Symetra zabiła, no kurwa, to 200 HP ją zrobić to jest sekunda.
Jeszcze raz? Tą samą drogą?
Tak, to samą drogą jeszcze raz. Chodźcie górą, pójdziemy teraz. Dawajcie górą. Widzicie, gdzie ja jestem? Halo?
No to daj ten zbiorczy.
Falcon.
Dawajcie, idziemy teraz górą.
Tutaj.
Góra będzie, no.
Dobra. Ło, pokój śmierci.
Woohoo!
Dobra. Okej, fara.
No ale mnie ciśnie.
Dobra, zeskakujemy na dół.
Dobra, no to jump.
Dawajcie. Ma ktoś jakiś ten ulcik?
Nie, a ja mam heala, no dobra, wbijamy.
Dobra, wydymałem im Reinhardta.
Dobra. Dobra, dawaj, dawaj ulta.
Ej, macie z tyłu Junkrata, macie z tyłu Junkrata.
Dobra, zabijam symetrię im.
Kurde, co tu się dzieje? Uważajcie, żeby nie przechodzić przez to.
Ja jestem na punkcie, mam ulta jakby co.
Dobra.
Nie widzę ich teleportu jeszcze.
Jest tu ten, kurde. Aj. Przeżyłem, przeżyłem.
Dobra, ja zaraz mam ulta.
Nice.
Dobra, biegniemy do was. Oni nie mieli teleportów, wiesz?
Oni się cofają, wiecie? Chyba.
Nie, nie puszuj, nie puszuj, nie puszuj, nie puszuj.
Dobra, ja mam ulta.
Byle byś nie zginął tam, Falcon.
Dobra, dobra.
Dobra, mamy to.
Okej, jest.
Wow, wow.
No
No, miałem cię
Sorry.
jest.
już.
Przepraszam, ale no, kurde, nie trafiłem ostatniego ataku.
Uwaga, Falcon z tyłu.
Mamy Junkrata z tyłu, Junkrat, Junkrat.
Junkrat.
Uwaga, będzie trap.
Dobra, nie idźcie tam. Pchamy payload. Przede wszystkim pchamy payload.
Tylko że patrzcie, żeby nam nie właził za bardzo na ten plecy.
Symmetra z góry.
Uwaga, RK.
Ale spieprzona erka.
Uwaga, ta Symmetra, już ją wypchnąłem.
Symmetra.
Dobra, heal na mnie.
Mam cię.
Ja go cisnę.
Ja mam ulta, jakby coś.
Jest, piąchę go dojebałem.
Dawajcie.
Też tarczę.
O.
Mam RK. Bądźcie gotowi.
Dobra.
Ej, mają teleport po lewej, po lewej, po lewej, po lewej.
Portal. Też słyszałem.
Tu w tym wejściu, po lewej, po lewej w wejściu.
Jak ktoś wypadł.
Zniszczcie to.
Gdzie? Po lewej stronie.
Tutaj, tutaj jest gdzieś. Tutaj wchodzą, za tym pomnikiem z tym lwem.
Po lewej od razu w wejściu.
Dobra, RK tam wpierdalam. No nie, dobra, nie.
Zniszczcie to. Już? Leży?
Tak, nie widzę go.
Po lewej jest. Za winklem.
Cholera.
W tym takim dole po lewej.
O. Dobra.
Dobra, Kokosfaj padł. Dobra, rozwalcie teraz.
Dobra. Dobra, ja potrzebuję heal, bo mam
Trzeba Roka zniszczyć.
Rok tam lata ten Lucio.
70. Ja mam 70 życia.
Mam cię, mam cię, mam cię.
Dobra, dobra.
Ile
Ja mam ulta, zaraz
Dzięki.
masz ulta?
będę.
To ma ulta.
W razie czego ja mam ulta, zaraz będę.
Dobra, pchamy, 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 panowie.
To ma ulta.
Ja nie mam.
Ja nie mam.
Ja mam.
Jest res.
A ile masz?
Pchamy, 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 pchamy.
Mam już ulta jakby co.
Dobra, dobra, dobra. To przyszykuj się, dobra?
Jesteś full falcon.
Aha.
Dawajcie, dawajcie. I musimy mocno pchać.
Uwaga!
Poda.
Uwaga, leci.
Uwaga, leci.
Rozproszyć się, rozproszyć.
Rozejdźcie się, rozejdźcie się. Rozejdźcie się. Dobra. Kurde, jeszcze?
Bo nie wybuch.
Dobra, mnie zabił, okej? Ale tylko mnie. Dobra, pchajcie, pchajcie cały czas.
Dobra, spoko.
A gdzie on jest? Znajdźcie go.
Na górze jest pewnie.
Na górze jest Reinhardt.
Dobra, Reinhardt niech sobie będzie na górze.
Ja jestem sam przy payloadzie.
Pchajcie,
No, no, no.
Ja też jestem.
pchajcie, wszyscy do payloadu.
Uwaga, plecy.
Uwaga, Genji, na plecach.
Wszyscy do payloadu, panowie.
Falcon, tarczę masz. Roka, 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 roka.
Nice, dzięki.
Leży Genji.
Cisnę.
My czy Mister jest obok? Mister?
Jestem.
Dobra, jest.
Uważajcie, żeby plecy nam nie zrobili. Słuchajcie.
Dobra, ja zostawiam ulta na ostatni rzut.
Ja też, ja też, ja też.
Dobra.
Uwaga!
Uwaga.
Reinhardt.
Zabijcie ją, zabijcie.
Dobra, pięknie.
Chwila, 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 chwila.
Dawajcie. Dobra. I jedziemy, jedziemy. Dawaj ulta.
Setkami padł.
Dawaj, dawaj ulta.
Dobra, teraz, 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 wbijać w niego.
Ultuj, ultuj, ultuj.
Jeb, jeb.
Nice.
Pięknie.
Plecy Genji.
Dobra, pięknie.
Kurna, zabił mnie. Res, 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 res.
Dobra.
Nie?
Uwaga!
Dobra.
Dobra, brunecia padła.
Uwaga.
Ja! Dobra.
Mogłeś dać resa.
Uwaga.
Chciałem, chciałem, kurwa, w ostatniej chwili.
Dobra, dostałem w ryj.
Heal, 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 heal.
Masz, masz. Dałem ci tarczę.
Nie ma żadnych healów, nie ma żadnych healów. Wszyscy padają.
Kurde, no.
Kurwa, co ten rok?
No kurwa, załaduj się. Ja pierdolę, setkami jest na jednej kresce.
Dawajcie, przecież jest kurde, trzeba to dopchać.
Dobra, mamy czas jeszcze.
Pchajcie, pchajcie, dawajcie szybko do payloadu.
Spokojnie, mamy czasu dużo.
Ej, skombujmy ulty, przygotujmy wszystkie ulty, oni nie mają Zenyaty.
Ale oni...
Spokojnie. Piątkę wgrupujmy się, bo tam jest dwójka tylko. Tam jest ich cała piątka, więc...
I dawajcie, wbijajcie od razu. Nie ma co czekać.
Ale nie
Znaczy,
Ale co ty
wejdź.
no...
chcesz bić na pięciu?
Poczekajmy chwilę, patrzcie,
Ale spoko.
Poczekajmy, aż się wszyscy.
już wszyscy są, już wszyscy są.
No.
Jesteśmy,
Rozbierzmy się, nie umierajmy.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
jesteśmy. Dobra, jesteśmy.
Dobra, <clears throat> dawajcie.
Dobra.
Dobra, wchodzę na plecy trochę...
Dobra. Dawajcie, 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 dawajcie.
Nice.
Kurna.
To ich mocno przy niej?
Uwaga, odpalili ulta. Uwaga.
Mają ulta. O kurwa, mają więcej ultów.
Dobra.
O kurde, kapa. A, dobra. Wypierdalaj. Mam ulta, odpalam.
Genji jest.
Kurwa.
Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej.
Masz tarczę, masz tarczę.
Dobra, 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 dobra.
Dobrze.
Że...
Dawajcie, pchajcie to wszystko w cholerę.
No, pchamy, to bez tanka.
Jak?
Rozwalcie Genjiego!
Aj, padłem.
Dobra, mam ulta. Dawajcie, dawajcie. Jest tu ktoś jeszcze?
Łaskę, łaska, łaska, łaska. Dobra, łaska ich nie żyje.
Dobra, dobra.
Teraz setkami.
Seto jest na hitach. Dobra, dobra.
Dobra, dobra, padł.
Pchajcie, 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 pchajcie.
Daję ci tarczę.
Jeb!
Pchajcie, pchajcie,
Znowu
Uwaga,
pchajcie,
Masz resa, masz
leci.
pchajcie.
resa, masz resa?
RK, RK.
Zniszczyłem?
Zajebiście.
Dobra, pięknie.
Kurwa. Ciśnijcie tam. Ja pierdolę.
Co tu się kurna dzieje?
Nie wiem, mam Erkę gotową, ale jeszcze muszę do was dobiec.
Heal na mnie. Dawaj, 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 dawaj wszystko.
Biegnę do was od zera.
O nie.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Kurde, ciśnijcie to.
Kurwa, biegnę.
1,5 minuty.
Biegnę, biegnę.
I od razu wrzucajcie wszystko, co macie.
Mister, masz tarczę. Rzucam RK na wszędzie.
Wrzucaj, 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 wrzucaj.
Pięknie, pięknie.
Wrzucaj.
Leczcie, leczcie ich, leczcie!
Nie!
Kurwa, skontrował, ale dobra, umarł jeden.
Kurwa, mać, Reinhardt mnie zjechał.
Ja setokami cisnę, dobra, nie, mam tarczę teraz.
Kurde. Fucking hell.
Betino, masz tarczę?
Oh yeah!
Dobrze!
Nie mówcie, że nie dopchamy tego gówna.
Kurde. Dawajcie, no kurde, przecież to jest kawałek.
Mi się wydaje, że właśnie za bardzo raszujemy na siłę niepotrzebnie. Zamiast wejść po prostu szóstką i to przepchnąć, to wchodzimy pojedynczo i padamy wszyscy.
Dawajcie. Ja mam ulta.
Bez sensu.
Dobra, zbiórka i wchodzimy na ultach, bo jest bardzo mało czasu.
Ile mamy? No mamy, kurwa, mamy 3.
Ktoś ma ulta jeszcze? Ja mam młot.
Falcon ma.
Heal, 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 proszę, proszę. Kurwa.
Dawajcie, trzeba pchać.
O!
Poczekaj, poczekaj.
Poczekajcie.
Cofnij, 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 cofnij.
Poczekajcie, ja mam ulta. Ja mam ulta, poczekajcie, po prostu nie wychylajcie.
Czekamy, czekamy.
Dobra.
No to go. Lecimy.
No nie, nie ma jeszcze Falcona!
Czekamy, czekamy,
Nie!
Nie mam ult...
czekamy, czekamy.
Znaczy ja mam ulta, proszę.
45 sekund.
No to...
Ten ult zrobi, dobrze. Ale lepiej razem wejść niż ten.
Potrzebujemy 5.
Jak umrzesz, to będzie po nas. Nie wychylajcie zbytnio. Dobra, idę.
Nie trać tarczy nawet.
Dobra, jest, dobra.
To dawajcie.
Dobra.
Masz, bijaj.
No. Idę im...
Bijać, bijać, bijać.
Dawajcie.
Chwila, chwila, chwila.
Dobra, dobra, bijać tam. Falcon bił.
Wbiłem, dwóch zabiłem, ale tyle.
Dobrze, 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 cisnę.
Ciśnijcie. Macie to, macie to.
Jest! Jest!
Jeszcze nie.
Proszę. Dziękuję, Boże.
Nie, nie, nie ma, kurwa, gówno. Dobra, a Rok nie żyje, kurwa.
Kurde! Zjechałem.
Jest.
Dawajcie.
Macie.
Dobra.
Rozjebcie go.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdolę res.
Ja pierdolę, raz jest.
To jest żart.
Kurwa opona.
Uciekajcie.
Ajajaj.
Powrotem, z powrotem, z powrotem!
Mać!
Dobra, łaska nie żyje. Jeszcze Roka napierdalać.
Dobra.
Dobra, tarcza, tarcza na Reinhardta. Ja pierdolę.
Na mnie heal. Na mnie heal.
Trzymam cię, trzymam cię. Trzymam cię.
Dobra, zabiliśmy go, zabiliśmy go.
D.Va.
Mam młot.
Dobra, ładnie.
Dobrze.
Mam młot.
No kurwa, pchamy.
Dobra. Pchajcie, pchajcie, pchajcie. Wszyscy na payload.
Nie, zabili mnie.
Ult, poszedł mój ult, poszedł mój ult.
Dawajcie.
Nice.
O mój Boże, jest!
Jest!
Yeah!
Jest!
No!
Ach.
Co
Brawo, brawo panowie,
Fucking
za chore
brawo.
hell.
gówno!
Ja
Przepraszam.
Brawo.
pierdolę.
Ja.
Brawo, brawo, brawo.